Mam się posiłkować tutaj Eryczkiem odnośnie tego, co Sento Big Boss tutaj postanowił powiedzieć na mój temat. Dobra, no to zobaczmy, czy Eryczek się poprawnie rozjebał.
Chciałem tylko się odnieść tylko do tego, co ten kurwa, co mu matkę rucham, ten Take Fun, tam zaczął tam opowiadać, wiesz, bo nie dość tego, że moją mamę obrażał, że mamy jakieś choroby psychiczne w rodzinie, tam mnie obraża i tak dalej, to teraz wszystkich ludzi z kasyna tam obraził, że my tam pozycje seksualne tam próbowaliśmy, w tym to kurwa czy Słowik, czy kurwa Wojtek P. i cała reszta, przy której się wychowałem i w Hiltonie, i w Marriotcie i tak dalej. Obraża nie tylko mnie, tylko całe te środowisko. I tak na dobrą sprawę to po prostu powiem tak, ja nie będę się z jakimś synem kurwy influencerem polskim kłócił, tak samo kurwa z tym drugim SpongeBobem kurwa z Almerii, tylko po prostu przechodzimy do czynów. Ta sprawa w tym momencie kurwa już się cofa z internetu, ja nie mam czasu, żeby się bawić na takie te, po prostu żebyście wiedzieli, że to tak na pewno nie zostanie i Take Fun kurwa, możesz sobie już tam kurwa pachy golić, bo niedługo przyjdziemy.
No dobra, no to prawda jest taka, bo ja mogę się odnieść oczywiście tutaj do zaistniałej sytuacji jak najbardziej. No to prawda jest taka, że ponad rok temu zabroniłem grać Sentino koncertów w Polsce. On od tego czasu próbował jakiś zagrać, ale za każdym razem mu odwoływałem i oczywiście nie musicie mi wierzyć, tak? Bo ktoś powie mi to mam coś tam. No to ile koncertów on zagrał w ostatnim roku? No ile? Więc no, ostatnio nawet zaczął mi przeszkadzać w Polsce. Wykonałem 2 telefony i go odwieźli do Hiszpanii. Teraz mieszka w kawalerce 27 metrów z widokiem na śmietnik, bez balkonów w kratach i kraty w oknach ma. Więc no, więc musi jakby znowu zaczynać od samego dołu. A historia z kasyna to nie jest tak, że ktoś tutaj mówił o jakimś Hiltonie czy Marriotcie. Tylko prawda jest taka, że jak on w swojej książce nawiązał do słynnego odwiedzenia getta na Majorce, gdzie ja tam zresztą byłem, gdzie najpierw mi zarzucił, że nie potrafię się bawić, bo nawet się browara nie napiłem. Nie, sorry. Najpierw mi zarzucił, że jestem osobą, która siedzi w ciemnym pokoju i pije browary, a potem mi zarzucił, że na Majorce się nawet browara nie napiłem. I to jest akurat prawda, bo ja mój hulaszczy tryb życia zakończyłem. Byłem w tamtym momencie na 3 tygodnie do mojego największego sportowego wyzwania w karierze. W największej federacji fightowej na świecie. Toczyłem bój z Pawłem Smektalskim. Więc ja owszem, wiecie, przyleciałem sobie private jetem pośmiać się z biedniejszych. Dałem mu tam 15 koła euro na farta. No i rzeczywiście nie chciało mi się z nim pić. Z dwóch powodów. Po pierwsze właśnie była ta walka, a po drugie ja z frajerami nie piję.
Więc jakby bardzo mało osób doznało tego zaszczytu, że wychyliło ze mną kielonka, tak? No i rzeczywiście jak byliśmy na tej dzielnicy, w tym getcie majorkowym, no i tutaj jest problem, nie? Bo tam on raz mówi, że tam byli Senegalczycy, potem, że byli tam Nigeryjczycy, no jakby nie do końca wie, co jest 5, nie? Chociaż najbardziej mi się podobało to, jak on powiedział, że <laughs> był sędzią walki ulicznej. Mega mi się to podobało. No. Jak zakończyła się walka? Jak najbardziej mogę wam tutaj pokazać, jak się ta walka zakończyła. Tak, tutaj, o. No i tutaj sędzia przerwał pojedynek, stwierdził, że to już bez sensu. Biliśmy się 5 rund po 5 minut i to już była jedna z końcowych akcji właśnie w piątej minucie, 25 minut morderczego wysiłku. No i jakby zakończyłem to prawym sierpem na szczękę. I zaraz ktoś powie, o kurwa Nitro, to jest twoja lewa ręka. Tak, tylko stary, to jest, wiesz, odbicie lustrzane, nie? No, więc dostał tam tak zwanego pampersa w czoło i się skończyła tutaj sytuacja. Dobra, oglądamy.
Żeby dodać do tego jeszcze jedną rzecz, że skoro kurwa nie mogą muzycznie reagować i muszą to robić kurwa w taki brzydki sposób.
Słuchaj, i to też jest bardzo zabawne, bo to, co tutaj wisi, to jest moje zdjęcie, do których jakby bezprawnie wykorzystałeś prawa autorskie, bo nigdy w życiu właściciel tych zdjęć, czyli ja, a nie autor tych zdjęć, czyli nasz fotograf, jakby nigdy nie zezwolił w żadnym momencie na używania tego zdjęcia ani na twojej stronie internetowej, ani tym bardziej na jakiejś płycie, która też de facto jest moja. To jest kurwa najśmieszniejsze w tym wszystkim, że on za chwilę się dorobkiem muzycznym pochwali, a do momentu, kiedy ja go nie wypromowałem, to nie miał kurwa żadnej złotej płyty, żadnej platynowej płyty, a ta płyta Megalomania w sumie należy do mnie. To, że ja nie jestem kurwą i nie będę jakby sobie rościł tego, to nie zmienia jakby faktu, że do mnie należą wszystkie bity, bo ja je kupiłem, ja tą płytę zmiksowałem, ja zapłaciłem za okładkę, którą zresztą też robił mój grafik. Jakby to jest najśmieszniejsza rzecz w ogóle. Jak on przychodzi i mówi osiągnąłem. Nie, stary, miałeś 10 tysięcy na Spotify, ale z racji tego, że ja jestem headhunterem, to po prostu stwierdziłem, że no może sobie wypromujemy imbecyla dla beki.
Nie pierwszy, nie ostatni raz. I najlepsze jest to, że on sobie zdaje z tego sprawę. On sobie zdaje z tego sprawę i raz na jakiś czas przychodzi mnie przeprosić i mówi, że może wrócimy, coś tam dalej będziemy działać. Więc no. Niestety, ale to już było. Było 10 tysięcy na Spotify'u, było tam, nie wiem, bania 200, teraz jest 500, będzie spadać. Chociaż twój największy hit, no to jest też dzięki mnie Trójkąt Bermudzki. Dziękuję. <clears throat>
Personalny to take fun czy take dick, jak od dziś będę do ciebie mówił raz na jakiś czas, bo nie będę miał czasu, żebym cały czas tobą sobie kurwa powietrza zaśmiecać, bo jesteś kurwa biedną świnią i na dobrą sprawę to ty masz kurwa relację miłosną z tym SpongeBobem, to raz, a SpongeBob wygląda jak kurwa jakiś albinos z Białorusi, który po prostu ocenia jakąś muzykę czy artystów i na dobrą sprawę, stary, w wolnym świecie to ty pół szmaty nie wyruchałeś, które tutaj mi się rzuca na szyję, wiesz, o co chodzi, bezpieniężnie.
Take dick. To ja. To ja. A to akurat jest prawda, tak? Bo ja ogólnie tak, nie rucham żadnych szmat, palę 3-4 papierosy dziennie, dbam o swoją rodzinę, nie biorę żadnych używek.
No i jakbyś kurwa nie był takim psem ogrodnika i pantoflarzem, no to ty byś musiał za to, co tutaj na wolną Amerykankę chce po prostu mi skakać na za przeproszeniem członka, płacić grube pieniądze, mordeczko.
No tak. Jeszcze jest jedna storka.
Ja jako artysta o międzynarodowych ambicjach i wielu językach działający nie mam czasu na to, żeby po prostu cały czas reagować na tego typu proste zaczepki. Wiadomo, że mój temat zawsze jest wiralny, zawsze jest ciekawy i po prostu ludzie chcą sobie jakby swoje zasięgi jakby na moich barach podbić i tak dalej. Natomiast ja nie będę na to więcej reagował, jak już to będę to wyśmiewając się z nich po prostu robił, nie? Można powiedzieć, że take prick, take to, take tamto, stary, a na dobrą sprawę to po prostu według mnie jest po prostu absurd, do czego w ogóle doszło na świecie, że jacyś kurwa nieudani influencerzy, którzy się biją z innymi pami gdzieś na ringach, kurwa, i się pocą i dotykają innych mężczyzn, kurwa, wieczorem, jakby krytykują jakichś muzyków, którzy po prostu robią na wysokiej częstotliwości punchline rap, battle rap i tak dalej, nie? I zamiast po prostu albo muzycznie zaczepić, albo podziękować za kurwa podwójną platynę, to po prostu jeszcze się prują, kurwa.
No i właśnie to jest zabawne, nie? Nie, to <laughs> jest mega śmieszne. Jakby najlepsze jest to, że ten człowiek beze mnie nic nie osiągnął. I beze mnie już też nic nie osiągnie. Jak ja nie mam mieć wyjebanego, stary? Przecież to jest śmieszne. Ostatnio miałem gorszy dzień i go wyprosiłem z Polski. Zabroniłem mu grać koncertów. I nie gra koncertów od 2 lat. A poza tym też tutaj chciałbym się odnieść, ale też żeby nie było. Też żeby nie było, ja też się sporo od niego nauczyłem. Między innymi wiem, że jak dochodzi do konfrontacji ulicznej, solówki tudzież nawet jakichś takich rozbojów typu 3-4 na jedną osobę, to zamiast broda nisko, ręce wysoko i walczyć o życie, trzeba dzwonić na policję. Nie no kurwa, mi to jest go żal, nie? Najlepsze jest to, że on nadal myśli, że on w jego głowie zawsze jest duży, nie? Zawsze jest wielki, zawsze jest bogaty, zawsze jest nabity forsą. Chłopie, ty kurwa ze słuchawkami kurwa w uszach nagrywałeś teledyski iPhone'em, bo kurwa na JBL-a nie miałeś, nie? Jakby no zluzuj bajerę. A tego jednego Datejusta, którego miałeś, to dostałeś liścia w samochodzie i musiałeś oddać, no. <laughs> No wiesz jak jest, no. Nie, to kurwa, to jest mega wybitne, nie? I ja doszedłem ostatnio do takiego wniosku. Ja myślę, że Sebastianowi penis nie staje. Ma problemy z miękkim Johnem, tak? I to, co on mówi, wynika po prostu z frustracji tego, że mu nie dyga, nie? Tak. A poza tym, no też nie jest zbyt duży, nie? On zdominować genetycznie to nie mógłby nawet Azjatki. Tylko tyle powiem. Kto zrozumie, ten zrozumie. Czy widziałem? No kiedyś latał po internecie, bo wysyłał je do jakiegoś kolegi to wysłał, tam sexting uprawiali no i wyszło jak wyszło. Ale jakby ja nie rozumiem, po chuj mam to oglądać, nie?
More 7 też się zajebiście sprzedawały obok moich produktów, także ja z tego nie miałem żadnych udziałów, a tutaj się działkowałem z tobą pół na pół, także ja sobie nie mam nic do zarzucenia, po pierwsze. Po drugie,
Dobra, no jak ja mam słuchać, kurwa, przez 35 minut, że mnie ktoś wypromował. <laughs>
nie powiedziałem na Malika złych słów, bo ty byłeś u mnie w lutym 2022 roku, możemy sobie wszyscy to sprawdzić na internecie i dopiero pod koniec marca byłem w Polsce, w połowie marca przyjechałem do Polski i wtedy nie mieliśmy żadnej spiny, żadnego nic, to było przed zajściem, kurwa, w Witkacu i tak dalej, przed tym spotkaniem i jakoś tak średnio, po pierwsze. Po drugie, w tej kwestii teraz, to co ty tam mówisz, że ja po hiszpańsku powiedziałem, że perżnę matce gardło i tak dalej, <laughs> to są kurwa mocne zarzuty. Ja nawet nie wiem, jak to powiedzieć po hiszpańsku, nie znam tego słowa. Ja powiedziałem, że możemy odwiedzić, nie? I powiedzieć, jaki jest niedobry synek, nie? Ale dobra, abstrahując od tego wszystkiego, muzycznie, ja jestem muzykiem, jestem
No wiadomo, nie? Odwiedzić to ty powinieneś psychiatrę i to tyle, nie? <laughs> No kurwa, daj spokój.
raperem, nie jestem influencerem, nie jestem typem, co robi jakieś kurwa reactions na innych artystów i tak dalej.
<clears throat>
Znam w Niemczech większych influencerów od was i tak dalej, także nie
To też jest pojebane, nie? On zna wszystkich, ale go nie zna nikt. Niektórzy go kojarzą. Ja na przykład znam takiego zioma, nie wiem czy ci ten... Takiego znam. No. 100 milionów na Spotify'u ma słuchaczy miesięcznych. Tylko że problem jest taki, że on mnie nie zna, nie? I tu jest kurwa pewna analogia, nie? <laughs>
nie ma w ogóle takiej mody, żeby influencerzy wypowiadali się na temat ulicznych raperów. Ja zrobiłem w 2016 roku powrót kurwa Flera. Kawałek ma ponad 6 milionów wyświetleń, streamów, nie wiem ile i tak dalej. Ja napisałem w wieku lat 21 część kurwa złotej płyty, pierwszej złotej płyty dla rapera Bushido w Niemczech. Byłem na okładkach magazynów niemieckich i tak dalej. W wieku, w którym ty jeszcze kurwa bawiłeś się kurwa BMX-em.
I nie
W wieku 21, tak? No.
miałeś prawa jazdy, także na dobro BMX-em i nie miałeś prawa jazdy, także
Kurwa, ty masz 38 lat i nadal nie masz prawa jazdy. Co jest, kurwa?
na dobrą sprawę po prostu to jest łatwe. Ja całą karierę swoją, czy całe swoje życie się spotykam z tym, że ktoś próbuje zdyskredytować mnie, czy kurwa.
No tak, wiadomo, a ty napisałeś Kanye Westowi tą ostatnią płytę, co wyszła przedwczoraj. Lose Yourself <clears throat> Eminemowi. No. I połowę płyty Travisa Scotta. Jakby nie chce mi się tego słuchać, nie? <laughs> Ta. I ogólnie, żeby piosenka Despacito się zaczęła tak. Fonsi! To Sentino wymyślił, nie? To? Tą przygrywkę? To na ukulele Sentino. Najebany po czterech kreskach. To też on wymyślił. Wiem, bo byłem jak to wymyślał tam. To wtedy na Majorce było. Mirandote! No skąd bym to znał? Lar contigo! No chłopie, skąd ja bym to wiedział, gdyby nie to, że on mi to powiedział wtedy. A! I to też nie jest tak, że to tylko raper, nie? Bo ten beat on też zrobił. To akurat było, zanim napisał płytę dla Bushido. Tutaj, no. Do dzisiaj ma pianino, to jest złote pianino z diamentowymi klawiszami. I pamiętam, że też widziałem scenariusz, nie? <clears throat> Wiesz, i tam było napisane właśnie po angielsku, ja też tak dobrze nie mówię, nie? Bo ja nie byłem tam podczas tworzenia, no ale jakby znam historię, nie? Że on tam, że Snoop Dogg tym lowriderem tam wjeżdża i on się tak buja. To wszystko jego pomysł, nie? Więc to napisał, pana Tadeusza napisał i Harry'ego Pottera. I nie wiem, czy też nie napisał Mazurka Dąbrowskiego. Halo, Tomek.
Aha.
Pamiętasz, jak cię Sentino nauczył grać w siatkówkę?
No pamiętam, 8 lat miałem.
No, widzicie.
Dwójki razem graliśmy.
No, widzicie, nie no, chłop naprawdę, chłop jest przemocny. On wszystkiego wszystkich nauczył, nie?
Jak to jest?
<laughs> No, to jest cudotwórca, stary.